Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Musiałam pożyczyć opaskę od mojej córki, bo nie wiem, co zrobiłam ze swoją. Swoją drogą dzisiaj próbowałam ułożyć te włosy pianką, w sensie tam te różne etapy, ale zamiast żelu dać piankę i jakoś dziwnie. Wolę chyba opcję z żelem, ale dalej będę sobie eksperymentować. Ale dzisiaj, jak widzicie po tytule, będę razem z Wami rozpakowywała paczkę. Tak jak już mówiłam wcześniej, ona dotarła jeszcze przed moim wyjazdem do Włoch, ale wiecie, wyciągnęłam tylko te potrzebne rzeczy, uprać co tam trzeba i tak to zostawiłam. Więc teraz, no, wróciłam, jak widać, stare tło, więc będziemy to rozpakowywać. Patrzę tak tutaj, chciałam podnieść, ale nie ma szans, żebym ja to podniosła, więc nie wiem, możemy udawać sobie wkleję tutaj, że trzymam jakąś paczkę. W takim razie chyba będziemy po prostu chaotycznie jak zawsze. Filmy z paczką są zawsze chaotyczne, ale w sumie lubię je nagrywać, lubię potem sobie też z Wami popisać w komentarzach, bo dajecie mi pomysły, co można wysyłać. Plus, co istotne, ja tę paczkę wysłałam sobie sama, więc też wrzuciłam tam rzeczy, które nie mieściły mi się do walizki tej samolotowej. No to tego już nie będę Wam pokazywać, no bo to są takie najzwyczajniejsze ubrania, które chociażby noszę teraz. No dobra, zaczynamy i jak na to patrzę, będzie większy miszmasz niż się spodziewałam. Ja też nie wszystko pamiętam, co tam wrzuciłam, <laughs> więc w sumie może i będę miała niespodziankę. Jeżeli znajdę linki do tych produktów, to zostawię je na dole w opisie. I zaczynamy od, poczekajcie, może tak, takiego obrazu malowanie po numerach. Ja sobie, jak wiecie, próbuję coś tam malować. Jakoś bardziej akwarele do tej pory mi przypasowały. Teraz postanowiłam spróbować tego, bo powiem Wam, że ja nie mam takiej artystycznej duszy, że będę tworzyć i sobie ja to widzę i po prostu to samo wychodzi spod mojego pędzla. Zdecydowanie nie. Więc może tutaj jak ktoś mi powie, co mam malować gdzie, to przynajmniej, tak wiecie, w celach relaksacji i trenowania też dłoni. Więc taki obraz ma mi wyjść, a co wyjdzie, to zobaczymy. Następnie mamy liofilizowane truskawki, dwie tuby, trzecia już jest w użyciu, bo po prostu dorzucam mojej córce do lunchboxa. Ona ze wszystkich owoców liofilizowanych najbardziej lubi truskawki, więc no sama sobie wybrała i to jest firma Mixit. Nie wiem, czy to słyszycie, ale są strzały. Nie wiem, czy znowu strzelają do ptaków, czy co. Masakra na tej Malcie. Wracając do truskawek. Ta firma też często robi współpracę z kimś na Instagramie albo na YouTubie. Wtedy są też kody zniżkowe dla widzów. Niestety takiej współpracy nie mam, chociaż mogłabym reklamować truskawki. Właściwie moja córka bardziej. No ale jeżeli gdzieś tam u kogoś zobaczycie taki kod, to warto użyć. A w ogóle zobaczyłam, że za mną siedzi lama.
No mówiłam, że mamy miszmasz, ponieważ kolejne są skarpety. Moja przyjaciółka dała nam skarpety dla całej rodziny. Skarpety związane z Polską. Moim zdaniem mój mąż dostał najlepsze, bo to są takie z pierogami. Kto by nie chciał skarpet z pierogami, prawda? Następnie tutaj dla mnie takie maki. Może jak te się skurczą w praniu, to też będą dla mnie dobre. Zobaczymy. A co to jest dla mojej córki? Czy to jest dzik? Nie, to jest żubr, przepraszam. Dlaczego dzik? To jest żubr oczywiście. Więc widzę kolorystyka taka zachowana, tak rodzinnie. Ej, ale w ogóle ten żubr śmiesznie w sumie wygląda. Następnie tutaj u góry mam sukienkę, którą pokazywałam Wam, tą co mówiłam, że taki namiot, prawda? I ktoś mnie zapytał, i ja nie wiem, czy ja w końcu odpisałam na to, czy nie, czy to prześwituje, szczególnie ta część na dole. To w ogóle nie prześwituje. Patrzcie, tak, tak serio, serio. Może jak tak patrzę pod słońce, to wtedy tak, ale jeżeli mamy to ubrane, nie widać majtek jak coś. Mega porządny materiał i myślę, że na Maltę to tak na teraz. Ja Wam chyba tego nie pokazałam, no nie? Wydaje mi się, że ja to od razu wrzuciłam do tej paczki, więc myślę, że bardziej pokażę to już gdzieś, jak będę w tym chodzić. To jest taka sukienka, też raczej taka letnia i ona jest z H&M-u. Wydaje mi się, że jej już może nie być, ale jest taka, powiedziałabym, do kolanka. No zdecydowanie muszę Wam to pokazać już może w jakimś kolejnym vlogu. Dobra, idąc dalej, co tu robią kredki? No ale okej, moja mama kupiła te kredki, one są takie, wiecie, dwustronne, więc mamy 12 kredek, ale 24 kolory. Wow! Pytałam się też Was na Instagramie, co mam przywieźć z Polski, jeżeli chodzi o głównie kosmetyki. Dostałam tyle poleceń, że myślę, że przez następne lata mogłabym tego używać. Wybrałam kilka, może kilkanaście, nie wiem. Zaczynamy od tego, coś, co polecaliście, ale ja też to polecam i to jest, nie wiem, które już moje opakowanie. To jest emolientowa odżywka bez spłukiwania z firmy Anwen, ale ta wersja Morela, ona mi zdecydowanie najbardziej przypasowuje i ja to sobie po prostu tak wgniatam włosy. Poczekajcie, walnęłam truskawki, proszę się przesunąć. Ja ją sobie po prostu tak wgniatam w jeszcze bardzo, bardzo mokre włosy i potem na to coś stylizującego, jakiś żel czy coś. Ona w ogóle mega ładnie pachnie, naprawdę Super produkt, no i też nie potrzeba go nie wiadomo ile. Następnie mamy, to też jest produkt, który Wam pokazywałam. Jestem powtarzalna, ale jeżeli coś mi się spodoba, to już się raczej tego trzymam. Jest to nawilżający koktajl do twarzy 3 w 1 z firmy Nacomi. Konkretnie ta maseczka, bo jak ją zamawiałam, to zobaczyłam, że są tak jakby bardzo podobne opakowania, tylko tutaj ona nie jest nawilżająca, tylko jakaś tam inna, ale ta jest dla mnie super. Na pewno najlepsza taka nawilżająca maseczka, jaką używałam. Oczywiście dam link na dole. Następnie krem z filtrem dla mojej córki. To jest Sunbrella 50 z firmy Baby Dermedic. Robiłam już rok temu, 2 lata temu rozeznanie wśród tego typu produktów i na Malcie, i w Polsce, i to było bardzo polecane przez dermatologów, konkretnie dla dzieci. No i nie ma się co oszukiwać, ten produkt jest i gęsty, i biały, więc to nie jest tak, że od razu zniknie, nic się nie będzie lepić i tak dalej. No ale myślę, że dla tej porządnej ochrony przeciwsłonecznej warto. Będę chyba najnudniejsza na świecie, bo już któryś rok Wam pokazuję ten krem, ale zawsze będąc w Polsce zabieram go ze sobą. Jest to oczywiście lekki krem brzozowy z firmy Sylveco. To już moje, nie wiem, nawet nie zliczę, które opakowanie. To jest dla mnie taki bardzo poprawny, dobry krem, bez szaleństw, na co dzień, super. Moja pewnie 30. pomadka firmy Tisane, ale konkretnie ta. Ja nie lubię takich w słoiczkach mieć poza domem gdzieś i tam, wiecie, tym paluchem wydłubywać. Dla mnie to jest po prostu najlepsze takie przełożenie jakości, nawilżenia do ceny, chociaż pamiętam, jak te pomadki były dużo, dużo tańsze, ale kumam inflację. Dobra, 3 kolejne kosmetyki. Pierwsze kapsułki z firmy Isana, te takie rybki, to słyszałam, że tak na to się mówi, pielęgnacyjne, intensywnie ujędrniające. Będę ujędrniona. Dostałam polecenie na konkretne te, czy to jest jakaś sugestia? Ja wiem, że w przeliczeniu, biorąc pod uwagę, że tam mamy jakieś serum, no to w przeliczeniu na jakiś produkt 50-30 ml wychodzi to mega drogo, ale ja sobie to tak wzięłam, wiecie, na jakąś podróż czy coś takiego. Następnie krem pod oczy, to jest krem maska i ja bardzo lubię ten konkretny produkt, tylko ten konkretny, bo jak miałam próbkę jakiegoś takiego bardzo podobnego, to dla mnie tak niewiele robił, ale jeżeli chodzi o ten konkretny, to bardzo go lubię. W sensie, jeżeli bym go nie lubiła, to pewnie nie kupiłabym kolejnego opakowania, no nie? Dalej mamy serum do paznokci, chyba też trochę do skórek z firmy Neonail. No i nie odpakowałam go. Przyznam się szczerze, zapomniałam o jego istnieniu. Dalej Takie, wiecie, haczyki z Ikei, bo już tutaj takie mamy i żeby wszystkie były takie same, to przywiozłam je z Polski, no bo tutaj Ikei nie mamy, a one całkiem nieźle się trzymają. Może teraz 2 minuty na sekcję dziecięcą. Moja córka dostała taką grę Nogi Stonogi. Ona już jest rozpakowana, więc nie chcę, żeby mi tutaj poleciała. Co prawda jeszcze do niej tutaj niby wiekowo nie dorosła, ale myślę, że możemy zacząć próbować. To jest takie, wiecie, kto ułoży dłuższą stonogę, rzuca się kostkami. Całkiem fajna, całkiem fajna gra. Chociaż uważam, że jeżeli szukacie jakiegoś prezentu dla powiedzmy trzylatka, trzylatki, albo po prostu pierwszej gry dla dziecka, takiej planszowej, to ja tak osobiście i moja córka najbardziej polecamy grzybobranie. O takie. Mega fajne dla całej rodziny. Dziecko się uczy, o co chodzi, tam wiecie, z tym pionkiem sobie robimy tup, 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 zbieramy te grzyby, potem jest dodawanie i odejmowanie, no bo muchomor zżera nam dwa dobre grzyby. Zdecydowanie bardzo fajna taka pierwsza gra i może do tego konkretnego modelu, który mamy, bo jak są inne, to nie chciałabym odpowiadać za wszystkie grzybobrania tego świata. Zostawię Wam oczywiście link na dole. Tutaj mamy też od mojego brata i mojej szwagierki Feluś i Gucio grają w sylaby. I to jest gra edukacyjna, która po prostu uczy dziecko czytać. Zaczynamy od sylab, potem robimy z tego słowa. To jest gra, którą im zasugerowałam. Powiedzmy, użyję takiego słowa, chociaż mój brat po prostu powiedział, wyślij mi link. Po bardzo dużym researchu ona ma naprawdę mega dobre opinie. No i zobaczymy, czy się u nas sprawdzi, bo jeszcze nie otwieraliśmy. Jeszcze będąc w Polsce pokazywałam Wam to domino Pucia. To jest mega fajne, tylko że tutaj już mamy domino, bo ona też dostała takie ze zwierzątkami, więc domino z Puciem zostało w Trójmieście. Będąc dalej w trybie dziecięcym, moja córka dostała od babci takie ogrodniczki. Jak ja to mam pokazać? Ja w ogóle uwielbiam tę firmę. Uważam, że te ubrania są takie ładne, tylko że są też drogie, no nie ma co ukrywać. Ten materiał jest bardzo, bardzo przyjemny i w ogóle moja córka ma ostatnio jakiś szał na chodzenie w ogrodniczkach i chce chodzić w kółko i w kółko, więc czemu nie? Mamy też takie spodnie, one są bardzo, bardzo cieniutkie, więc właśnie myślę, że na teraz, na Maltę i one są z H&M-u. Ja mam trochę problem z moją córką, w sensie, no dobra, dziwnie to zabrzmiało, ale chodzi mi, że ona jest dosyć szczupła i bardzo często w pasie te wszystkie spodnie, czy spodenki, czy nawet spódnice są dla niej po prostu za szerokie. Może znacie jakiś sklep, gdzie, tak wiecie, Jest trochę wężej dla takich szczuplejszych dzieci. Na przykład tutaj też jest z firmy Next takie spodnie, no to tu już widzę, że mimo tego, że jest gumka, mimo tego, że jest sznurek, i tak trzeba by było dosyć mocno je ścisnąć, bo ona jest po prostu bardzo wysoka, więc tak jakby ja nie wiem, czy producenci zakładają, że jak dziecko już ma tam 1,05 m czy coś, to już powinno być też trochę szersze. Nie wiem. No ale tak czy siak, takie spodnie, może się nauczę zwężać je. Ja i szycie to tak powiem Wam nie bardzo, ale może czas to zmienić. Inglot to jest, jak to po polsku, czy tutaj lakier optycznie wybielający paznokcie. Może go otworzę, bo jeszcze tego nie zrobiłam. On był polecany na TikToku, ale jak pokazałam Wam z Bielendy, że kupiłam ten i jeszcze o taki podobny, to też dostałam wiadomość, że ten jest dużo lepszy, więc mam nadzieję. Aktualnie mam hybrydy, bo po prostu jeżeli gdzieś wyjeżdżam, tak jak teraz do Włoch, to jest dla mnie miliard razy łatwiejsze, ale jak je zdejmę, no to będę testować. Takie płatki hydrożelowe, intensywny efekt nawilżający z kofeiną i wyciągiem z arbuza. Ja kiedyś miałam takie mega fajne płatki, one były chyba z jakimś śluzem ślimaka i to było całe opakowanie. Dlaczego dopiero teraz sobie o tym przypomniałam? Nie wiem. No i przechodzimy do tematu włosów. Tutaj w 100% posłuchałam się Waszych poleceń, głównie tych na Instagramie, ale też pisaliście mi pod filmem, więc może zacznę od tych produktów, które przyszły w paczce. Pierwsze to jest ziołowa wcierka rozgrzewająca z firmy Anwen. Bardzo dużo poleceń. Jak pokazywałam Wam, co stosuję tam na porost włosów, to biedne truskawki rozwaliłam. Przepraszam, truskawki. Wracając, jak pokazywałam Wam, co stosuję na ten porost włosów, mówiliście, żebym spróbowała to, chociaż to chyba ma śmierdzieć. Ale to jest bardzo, bardzo rzadkie. I boję się troszeczkę tego efektu rozgrzewającego, no ale zobaczymy. Jeżeli miałabym powiedzieć, jaką firmę najczęściej, ale tak definitywnie najczęściej mi polecaliście, to byłaby Onlybio. Więc mam zdecydowanie najwięcej produktów. Tutaj akurat trzymam odżywkę humektantową, ale mam też proteinową, mam też emolientową, więc pełen zestaw. Równowaga pH będzie zachowana. Następnie również z tej firmy Och, dziwna nazwa w sumie, chyba jej wcześniej nie czytałam. Och, Rona. Przed UV w mgiełce. Wiecie, mieszkam na Malcie, Chyba powinnam. I następnie mamy peeling do skóry głowy. To nie jest ten enzymatyczny, jakoś nie za bardzo mogę się z tymi enzymatycznymi konkretnie do skóry głowy zaprzyjaźnić, więc stwierdziłam, że spróbuję ten. On jest z białą glinką. Zobaczymy, zobaczymy. W ogóle to chyba pierwsza paczka bez jedzenia. Nie mam Wam co tutaj zaprezentować. Dziwnie, widać, że nie moja mama pakowała. No dobra, no truskawki były okej, okej. No chodzi mi takiego mniej zdrowego jedzenia. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Zawsze jak zaczynam nagrywać paczkę, którąkolwiek, która do mnie przyjdzie, to zawsze sobie tak myślę, a co ja będę mówiła o tych produktach? Przecież ten film będzie miał 5 minut, no pokażę i już, a potem patrzę, że nagrałam pół godziny. Więc mam chyba jakąś tendencję do rozgadywania się. Trudno. Możecie mi napisać w komentarzu, co przywieźć albo co wysłać następnym razem. A teraz kończę. Pa!